Hejka, z tej strony Radiusz, kanał niezmiernie Darth Almost Lord. Dzisiaj chciałbym troszeczkę Wam poopowiadać o mojej ulubionej postaci, a w zasadzie o figurce Lego z mojej ulubionej postaci z Gwiezdnych Wojen, czyli o Lordzie Vaderze. No, tak, no po prawdzie to Anakinie slash Vaderze, no bo wiadomo, no to poniekąd to samo. Okej. Natomiast jak ktoś analizował nazwę mojego kanału, to mógł się domyślić już, że Lord Vader jest jedną z ulubionych moich postaci z uniwersum Gwiezdnych Wojen. Natomiast jak tak sobie zebrałem wszystkie autentyczne fakty, jakie chciałbym opowiedzieć Wam o tych figurkach Lorda Vadera, tak sobie sprawdziłem, ile by to mogło potrwać, no to wyszedłby no, grubo ponadgodzinny film o figurkach Lorda Vadera. I obstawiam, że no, mimo najszczerszych chęci większość z Was by nie wytrwała mojego, nie wiem, półtora czy dwugodzinnego monologu o figurkach Vadera. Także postanowiłem sobie ten mój monolog o Vaderach podzielić na kilka części. I tak, pierwsza część, o, albo nie, żeby było bardziej po Star Warsowemu, to zróbmy z tego nie części, tylko epizody. O, to będzie tak bardziej w klimacie Gwiezdnych Wojen. O, niech będzie. Czyli tak, pierwszy epizod to będzie o klasyku, czyli o figurce Lorda Vadera, która swoją premierę miała wraz z premierą serii Gwiezdnych Wojen, czyli w 1999 roku i była obowiązującym wzorem torsu. Tutaj ten tors obowiązywał do 2007 roku. Czyli epizod pierwszy obejmie lata 1999 do 2007. Epizod drugi będzie o figurkach z tym wzorem torsu. To jest wzór torsu nazywany tak w slangu, że to jest figurka ze wzorem Gwiazdy Śmierci albo no tors ze wzorem Gwiazdy Śmierci. No tutaj Gwiazdy Śmierci nie widać, ale za chwilę się też wyjaśni, dlaczego ta figurka się tak nazywa. I to będzie epizod drugi. On będzie obejmował lata od momentu, kiedy pierwsza figurka z tym torsem się ukazała, czyli od 2008 do 2000 mniej więcej 10, no zahaczając lekko o 11. I to będzie drugi epizod, czyli lata 2008-2010.
Trzeci epizod i kolejne, no to aż do kolejne figurki Vadera, aż do współczesności, czyli do figurki, która ukazała się, biały Lord Vader. To jest w tej chwili nowość na rynku. Ok, czyli będzie tego kilka epizodów. Mam nadzieję, że dzisiaj się zmieszczę w pół godziny z tym, co chciałbym pokazać za lata 2008-2010, bo zacznę od drugiego epizodu. Po pierwsze, żeby było tak jak no bardziej po Star Warsowemu, czyli zaczynamy opowieść od środka, a nie od początku historii. To jest pierwszy powód tego, że zaczynamy od epizodu drugiego. Natomiast jeżeli chodzi o drugi powód, to jeszcze nie mam potwierdzonej autentyczności jednego z faktów na temat tej figurki, z tej pierwszej, z epizodu pierwszego, więc no nie chciałbym tutaj, żeby ktoś zarzucił, że opowiadam jakieś nieautentyczne fakty. Wszystkie fakty, które są u mnie w filmach, są potwierdzone i są autentyczne. Zresztą ostatnio bardzo mi się spodobało stwierdzenie autentyczne fakty. Dobra, w każdym razie no, przechodząc już w takim razie do tego drugiego epizodu. Czyli zaczynamy opowieść o figurkach Lorda Vadera z lat 2008-2010. Tak jak powiedziałem, pierwsza figurka to jest ta figurka, która ukazała się w roku 2008. Swoją premierę miała w takim UCS-ie Gwiazdy Śmierci. A, no i stąd może nazwa, to od razu wyjaśniam. Ta figurka się nazywa Vader ze wzorem Gwiazdy Śmierci, bo swoją premierę miała w zestawie Gwiazdy Śmierci. Dosyć duży UCS, 3000 prawie 700, 3000 prawie 700 części. To był na te czasy dosyć duży zestaw, drugi chyba pod względem wielkości. Tak naprawdę ustępował tylko UCS-owi, który wyszedł rok wcześniej, czyli w 2007 roku i to był UCS Sokoła Millennium. Generalnie te dwa UCS-y, 2007 Sokół Millennium i 2008 Gwiazda Śmierci, to są jedne z nielicznych zestawów ze Star Wars, które nie miałem okazji namacalnie mieć i się nimi bawić. No, w roku 2008 miałem zdecydowanie inne priorytety finansowe niż wydawanie całej wypłaty na zestaw z Gwiazdą Śmierci. Natomiast może w przyszłości jeszcze na ten zestaw będzie mnie stać.
Natomiast ratunkiem dla mnie wtedy był zestaw, który ukazał się rok później, czyli w roku 2009. To był taki mały zestaw 200 parę, 200 chyba około 50 części z takim małym statkiem Vadera i w tym zestawie była dokładnie ta sama figurka, czyli była tam ta figurka z tego UCS-a Gwiazdy Śmierci. No i ten zestaw już był zdecydowanie tańszy, na ten zestaw było mnie wtedy stać. Zakupiłem, stąd u mnie ta figurka. Na Bricklinku ta figurka ma numer SW209. No i jak to w życiu bywa, a przynajmniej w moich filmach, ma ona dwie wersje. Już te wersje Wam pokazuję. Nie wiem, czy już Wam się rzuca w oczy różnica między tymi dwoma figurkami. Zwróćcie uwagę na nadruk na torsie. Ta figurka tutaj, którą macham teraz, ma nadruk zrobiony srebrną farbą i łapie ta farba refleksy w świetle. Ta figurka, którą teraz macham, ma nadruk zrobiony szarą farbą, nie świeci się w świetle. Skąd te dwie figurki, skąd różnica? Tak jak powiedziałem, ta figurka wystąpiła w tych dwóch zestawach, w UCS-ie Gwiazdy Śmierci i w statku Vadera. Natomiast ona jeszcze była dodatkowo dokładana do takiego zestawu magnesów i do zegarka, takiego na rękę, który tutaj miał pod wskazówkami nadruk z Vaderem. To był tak, magnesy to były 2009, zegarek 2010. W zegarku rzadziej, ale w tych magnesach bardzo często właśnie spotkamy tą figurkę z tym szarym nadrukiem. W zestawach nie. Zestawy oba zawsze miały figurkę ze srebrnym nadrukiem, natomiast w magnesach bywało różnie. Były zestawy magnesów, gdzie miały srebrny nadruk, natomiast bywały też magnesy z tym szarym nadrukiem. Z racji tego, że tych magnesów sprzedawało się jako gadżet taki reklamowy, można to było sobie przypiąć na lodówkę, sprzedawało się tak naprawdę w Legolandzie na kilogramy i no troszeczkę Lego mniej podchodziło jakościowo do tych magnesów. To wyglądało tak, ja tutaj też pokażę Wam, jak ten Vader wyglądał na magnesie, bo to już parę lat minęło od tego. To było taki klocek 2x4 z taką tutaj na górze wypustką. Z tyłu nie miał pustej przestrzeni, tylko pod tym plastikiem jest magnes. Tego Vadera się przyczepiało, o tak, tutaj i można go sobie było przypiąć na lodówkę. I tak jak mówię, no te Vadery w tych magnesach bardzo często nie trzymały jakości i miały zamiast tego srebrnej farby użyte tą szarą farbę. I to są Dwie pierwsze figurki, jeżeli chodzi o ten tors ze wzorem Gwiazdy Śmierci. Ja je tutaj przypnę może od razu na taką płytkę, którą mam naszykowaną, żeby wszystkie te figurki Wam wyeksponować. Już to pokazuję, jak to wygląda, tylko mi tu hełm od jednej figurki odpada. O, już jest. Czyli tak, mamy już dwie pierwsze figurki Vadera. Ta płytka nie bez znaczenia, taki mały spoiler, nie bez znaczenia jest taka długa, tutaj sukcesywnie będą się pojawiać kolejne figurki, o których będę opowiadał. Mamy na razie dwie, numer na Bricklinku SW209. Wersja zestawowa i wersja, nazwijmy ją, z magnesów. Ok, mniej więcej w połowie 2009 roku Lego wpada na szalony pomysł, że swoim figurkom namaluje takie białe źrenice. I jak do połowy 2009 roku figurki nie miały źrenic, tak od połowy 2009 roku wszystkie figurki mają już teraz źrenice. Takim przykładem figurki takiej najpopularniejszej ze Star Warsów to jest figurka ta Luke'a Skywalkera, ta z medalem. Taka wersja tak zwana celebracyjna. Zobaczcie, to jest figurka, która była dodana w 2009 roku do jednej takiej książki o Star Wars jako gratis. I ją spotykamy. To jest najczęstsza figurka ze Star Wars występująca w tych dwóch wersjach, ze źrenicami i bez źrenic. Ja specjalnie ją pokazuję, bo ja mniej więcej rok temu dokładnie o tym kręciłem film, więc jak cofniecie się w miarę daleko u mnie w archiwum filmów, to sobie będziecie mogli też obejrzeć film dokładnie o tej figurce i o różnicach, skąd ona dokładnie jest, dlaczego tak jest i tak dalej. Natomiast nie jest to dzisiaj film o figurce Luke'a, natomiast o Vaderach. I słuchajcie, jeżeli chodzi o figurkę Vadera, w połowie 2009 roku nastąpił dokładnie taki sam motyw jak w Luke'u. Przy czym Luke ma na Bricklinku ten sam numer, to jest bodajże 257 i 257A, te dwie figurki się różnią na Bricklinku, natomiast Vader dostał nowy numer. Figurka bez źrenic, tak jak mówiłem, ma numer 209, natomiast ta, zobaczcie, figurka na torsie niczym się nie różniąca, natomiast główka ma tą różnicę, że ma źrenicę, dostała na Bricklinku nowy numer 277, czyli 209 z 2008 roku tors ze wzorem Gwiazdy Śmierci bez źrenic, 277 Tors też dokładnie ten sam, główka ze źrenicami. I teraz tak, ta figurka, czyli SW277, wystąpiła w latach 2010-2011 w trzech dużych zestawach, dwóch UCS-ach, takich po tam około 3000 elementów i w jednym mniejszym zestawie, czyli w takim budżetowej wersji Sokoła Millennium. Ja właśnie z tego Sokoła Millennium też tą figurkę mam. I to jest ta wersja. Natomiast ta figurka była po pierwsze dokładana do czterech wersji też zegarka jako gratis, takiego na rękę. I też była dokładana dokładnie do tego samego zestawu magnesów. Tam były trzy magnesy. Tak, tam był magnes z Vaderem, był magnes z Chewbaccą i był magnes bodajże z Obi-Wanem, albo z jakimś innym takim zakapturzonym Jedi. Ale wydaje mi się, że był to Obi-Wan. I teraz tak, na początku do tych magnesów była dokładana figurka SW209, natomiast w momencie, kiedy Lego przeszło na źrenicę, to do tego samego zestawu magnesów zaczęli dorzucać Vadera 277. I też tutaj była dokładnie taka sama sprawa. Zobaczcie, Vader, który jest wyjęty tutaj ten z zestawu, ma srebrną farbę. Vader, który był w magnesach, ma szarą farbę. Czyli mamy kolejne dwie wersje Vadera z tym torsem z Gwiazdy Śmierci. Czyli mamy już cztery figurki. SW209 z zestawów, SW209 z magnesów, SW277 z zestawów, SW277 w wersji z magnesów. Ok, co dalej z tym torsem się działo? Generalnie Lego w pewnym momencie stwierdziło, że tych magnesów to im się sprzedaje tam w Legolandzie na kilogramy. Przeważnie każdy, kto przyjeżdżał jako pamiątkę, to standardowo sobie brał magnesiki. Te magnesiki ze Star Warsami fajnie wyglądały. Tego się mega sprzedawało dużo. Natomiast Lego miało jeszcze dosyć spory zapas główek z poprzednich Vaderów z roku 2004. I generalnie wpadli na szalony pomysł, że do tych magnesów, do tego torsu z 2008 roku można zacząć dokładać stare główki z roku 2004 roku, takie bez brwi. Wyszedł taki Vader w 2004 roku. Widocznie kiepsko się sprzedawał, więc było w magazynie dosyć duży zapas główek i zrobili coś takiego. Ta figurka, ona była dostępna tylko w tych magnesach. Pod koniec tego boomu na magnesy można było ją znaleźć w tym zestawie tych trzech magnesów. Tak jak mówię, Vader, Chewbacca i bodajże Obi-Wan. I tam też występowała w dwóch wersjach tego torsu, czyli tą figurkę też możemy znaleźć albo ze srebrnym torsem, albo z szarym torsem, natomiast tors 2008, a główka 2004. Ta figurka, tak jak mówię, wystąpiła tylko i wyłącznie w magnesach i na Bricklinku dostała numer 230 bodajże 2. Do sprawdzenia, ale wydaje mi się, że tak, 232. I to jest komplet 6 figurek, jakie możemy spotkać z torsem, z tak zwanym wzorem z Gwiazdy Śmierci. Natomiast ja jeszcze tutaj nie kończę, bo broń Boże, odcinka. To dopiero się rozkręcamy. Teraz zaczynają się ciekawostki. Pierwsza ciekawostka wygląda tak. Na pierwszy rzut oka chyba nie widać, o co mi chodzi, natomiast w momencie, kiedy ja tą figurkę ustawię obok prawidłowej, przepraszam, obok prawidłowej figurki, zobaczcie, błąd w nadruku, misprint na główce. To jest oryginalna figurka ze źrenicami, natomiast w tej figurce tutaj z misprintem na główce jest przesunięty czarny z szarym. I ten Vader, urzekła mnie ta twarz tego Vadera, on jest taki bardzo zmęczony życiem, wkurzony, z takimi tutaj workami pod oczami. Po prostu przesunięcie czarnego względem szarego na nadruku dało taki efekt. I generalnie ja większość misprintów, jakie mam, to sobie po prostu trzymam w szafie, nie eksponuję ich w gablotce, natomiast ta główka mnie tak urzekła, że no ten Vader stoi u mnie w gablotce razem z innymi i prezentuje tego misprinta. No naprawdę jest jak dla mnie rewelacyjny. <clears throat> Ok, to jest pierwsza rzecz, którą chciałem Wam pokazać tutaj jako ciekawostkę. Druga rzecz jako ciekawostka to jest ten Vader. To jest też teoretycznie figurka SW277, czyli ta wersja ze źrenicami. Natomiast co w niej jest nie tak? Na pierwszy rzut oka też na filmie być może nie zobaczycie, natomiast jeżeli sobie porównamy z dowolną inną główką, no wezmę tą główkę z misprintem.
Zobaczcie, główka z misprintem. Jak sobie teraz wezmę swój próbnik kolorów, to to jest główka w kolorze nowy jasny szary. To jest kolor obowiązujący w LEGO od 2004 roku. Natomiast jak sobie wezmę tą główkę tego Vadera, to to jest główka w kolorze stary, jasny szary. To jest kolor, który <clears throat> obowiązywał w LEGO do 2003 roku i tak naprawdę nie mam pojęcia, jak nadruk z 2009 znalazł się na główce w kolorze z 2000 maksymalnie trzeciego roku. Nie jestem w stanie tego wytłumaczyć, więc nie powiem Wam, skąd ta główka. Na początku miałem podejrzenie, bo słuchajcie, części, które są w tym nowym odcieniu szarego, jeżeli je wystawimy na długo na działanie promieni słonecznych, one zaczną się troszeczkę odbarwiać i przypominać troszeczkę ten kolor starego szarego sprzed 2004 roku. Natomiast jak zajrzałem tutaj do środka tej główki, to we wnętrzu tej główki, jak podświetliłem sobie, tam też jest ten stary odcień szarego, więc nie ma możliwości, żeby ta główka się odbarwiła na słońcu, na promieniach słonecznych, bo ona jest cała wykonana z tego odcienia starego szarego, a nie tylko odbarwiona na słońcu. Nie mam pojęcia, jak to się zadziało, czy jakiś błąd w produkcji, czy no, ktoś to celowo zrobił. Natomiast no, mam to po prostu jako ciekawostkę. No, stoi w gablotce, cieszy oko. Natomiast nie jestem Wam w stanie powiedzieć, skąd ta figurka się wzięła i dlaczego jest na starym odcieniu szarego zrobiony nadruk główki Vadera. Pewnie już się nie dowiem. Jeżeli macie jakieś podejrzenia, to możecie w komentarzach pisać. Ok, słuchajcie, i tak, to by było te 8 figurek standardowych, które Wam chciałem tutaj pokazać. Natomiast taką wisienką na torcie jest figurka z tym samym nadrukiem, natomiast na chromowanym torsie. To jest chromowany, czarny, chromowany Lord Vader z 2009 roku. On wyszedł też na dziesięciolecie serii Gwiezdnych Wojen. Mam go w takiej specjalnej tubie, żeby mi się za bardzo nie ściorał. Podczas prezentacji stoi sobie też w takiej tubie w gablotce. Jak zrobić taką tubę, też kiedyś z rok temu robiłem odcinek o tym, z jakich elementów sobie taką tubę na droższe figurki złożyć, więc też zachęcam do przejrzenia archiwum, żeby sobie ten odcinek obejrzeć. Natomiast mówię, taka powiedzmy wisienka na torcie. Ok. I to by były wszystkie figurki z torsem w tych normalnych rozmiarach, z tym torsem ze wzorem Gwiazdy Śmierci. Natomiast jeszcze jako ciekawostkę dla wytrwałych chciałbym pokazać dwie rzeczy. Po pierwsze, figurka na bryloczku w rozmiarze figurek Duplo. To jest większa, o, to jest większa figurka w rozmiarze Duplo. To jest latarka, która wyszła na początku 2011, czy pod koniec 2010 się pokazała. Jak tu się jej naciśnie na brzuszek, to ma dwie LEDy wbudowane. Natomiast, no mówię, ma ten sam wzór nadruku na torsie, więc jako ciekawostkę tutaj ją Wam pokazuję. I już na samo zakończenie odcinka już kończymy, bo już sporo, sporo czasu zleciało. Na sam koniec chciałbym Wam opowiedzieć o tej figurce. Zobaczcie, to też jest jeszcze większa od Duplo, dosyć potężna figurka, a w zasadzie nie figurka, tylko zegar z roku 2010. Też ma dokładnie ten sam nadruk na torsie. Jak go się tutaj naciśnie na główkę, to zapala mu się tutaj czerwone podświetlenie. Te zegary były produkowane w dwóch wersjach, z czerwonym i z niebieskim podświetleniem, więc jeżeli macie ten zegar, możecie go mieć też w tej drugiej wersji z niebieskim podświetleniem. No i słuchajcie, no to by chyba było na tyle. To już ta figurka, ten zegar kończy drugi epizod. Czyli mamy tutaj podsumowanie pełne figurek Lorda Vadera z lat 2008-2010. Ja ze swojej strony Wam dziękuję i gratuluję wytrwałości, bo no ten odcinek nie był krótki, a to jest tylko drugi epizod z kilku, które się w najbliższej przyszłości pojawią o figurkach Lorda Vadera. Jeżeli Wam się podobało, no a zakładam, że Wam się podobało, skoro wytrwaliście do końca, jeszcze mnie oglądacie, to jeżeli nie zasubskrybowaliście mojego kanału, to zachęcam Was do zasubskrybowania i zachęcam do obejrzenia tych starszych filmów. Tak jak mówię, filmu o Luke'u Skywalkerze, filmu o tym, jak zbudować taką tubę i wiele innych ciekawych rzeczy. W każdym filmie przynajmniej dwie wersje jakiejś figurki, która teoretycznie powinna być jedna. Dzięki za wytrwanie i obejrzenie mojego filmu. Zapraszam na kolejne. Hejka!